Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Kontynuujemy realną rozgrywkę Farming Simulator 22. Jak widzicie, przed nami rozciąga się piękny widok z Elengradu i będziemy dzisiaj zbierać rzepak. Jak widzicie, jest gotowy do zbioru. Postawimy sobie olejarnię i będziemy działać już w kierunku zarabiania. Więc jeżeli odcineczek się Wam spodobał, stawcie łapeczkę w górę, suba na kanale, a my co? Zaczynamy! Ok, na początek warto sobie będzie puścić pracownika, który tutaj nam ładnie zacznie kosić ten rzepak. Jest to bardzo duże pole, więc zajmie mu to trochę. A my w międzyczasie będziemy mogli na spokojnie zająć się tutaj kolejnymi rzeczami. Jak widzicie, winogron pięknie rośnie na nasze rodzyneczki. Ja tam jestem nim zachwycona. Dobra. Nie wiem, jak go ustawić, żeby sobie to kosił tak w miarę równomiernie. Bo to jest chyba troszkę bardziej... Kurczę, zmieniłam widok. <laughs> Nie to miałam zrobić. Dobra. Chyba tak będzie ok. Dobra. Niech sobie jedzie w takim razie pracownik. A my się przenieśmy dalej. I teraz tak. Tu mam w ogóle coś do sprzedania, ale nie mam pojęcia, po co mi to. Zobaczmy, jak sytuacja z miodem się prezentuje. Ciekawie. Nie ma miejsca już chyba. Tak mi się wydaje. Ogólnie to miód niby można... A nie mogę tego przynosić. Czyli niby jest ta rączka. Niby mogę to złapać, a nie mogę. Kurczę, no to przydałby się nam jakiś widlak. Albo przyczepę na miód, tylko to nie jest przyczepa na miód, to jest chyba ta ogólna. Chyba na miód jeszcze nie kupiłam. Dobra, i tak musimy dobrać hajsiwo, bo potrzebujemy kasę na olejarnię. A jak już poszłam w ten kredyt, to już możemy pożyczyć więcej. Myślę, że starczy nam 100 tysięcy. W takim razie... Dobra, wstecz. I teraz tak, najpierw sobie postawimy, moi drodzy, olejarnię gdzieś tutaj. Tak sobie stwierdziłam, że może tutaj sobie stanąć. Ona będzie tutaj jak zwykle w produkcjach. Miałam nie stawiać olejarni, ale potem stwierdziłam, że dlaczego nie. Skoro możemy na tym tylko i wyłącznie zarobić, No to raczej spoko opcja, żeby to postawić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ona jest dość duża, co prawda, i zajmuje sporo miejsca i nie jest zbyt atrakcyjna. Ale z drugiej strony i tak nie mamy za bardzo co tu stawiać. Więc niech stanie sobie olejarnia. Tu się tak prezentuje. Będziemy sobie tutaj zrzucać wszystko i będzie git. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobra, tu miałam jeszcze skończyć malowanie tego asfaltu, ale był śnieg i nic nie widziałam. Więc zróbmy to przy okazji. To jest błoto, beton, asfalt. Dobra, to jest asfalt, o to nam chodziło. Tutaj przy okazji pociągnijmy sobie właśnie tą ścieżkę. O, tak praktycznie do końca. O, mniej więcej tak, do końca pola, bo tutaj będą stały te firmy związane, te wszystkie rzeczy związane już właśnie z winogronem. Czyli, no wiecie, te wszystkie produkcje winogronowe, nie wiem jak to nazwać inaczej. Dobra, to mamy to. Jeszcze chciałabym kupić przyczepę do miodu z autoloadem. Tutaj będą... Nie ta, to te. I zależy mi na tej, tylko że właśnie na miód, bo widzicie, one mają wyjątkowe... Boże. Ile razy jeszcze kliknę ten czerwony? Ja ogólnie za mój nieogar przepraszam, ale jest bardzo późna godzina. Jak ja to nagrywam, to już jest środek nocy prawie. Ale miałam dzisiaj bardzo zabiegany dzień i nie chciałam was zostawiać jutro bez odcinka, więc stwierdziłam, że po prostu usiądę i spróbuję coś nagrać. Na razie nie jest źle, więc mogę sobie grać. Dobra, wyjeżdżamy stąd, idziemy po przyczepę, która nam jest bardzo potrzebna do miodu. Fajnie, że potrąciłam sobie przyczepkę. Tutaj by się przydało zrobić jeszcze tą kiszonkę, bo dużo tej kiszonki tu będzie, więc może jeszcze weźmy sobie ten traktor. Dołączmy do niego kosiarę i puśćmy go po prostu po polu, niech sobie jeździ. Nawet jeżeli w tym odcinku nie zrobię kiszonki, to chociaż część rzeczy będzie ogarnięta. On nie ma nic na sobie, no nie ma, to dlaczego tak nie chce się przyczepić to? A, bo to jest chyba z drugiej strony. Tak niefajnie powiem, niefajnie, jeżeli... Nie no, w życiu to nie jest z drugiej strony.
Whatever. Czyli dobra, to zrobimy sobie inaczej. Tym ciągnikiem po prostu sobie pojadę po przyczepę, a ten drugi wezmę do miodu. Bo coś się ewidentnie zbagowało. Gdzieś nie mam jakiejś nakładki czy czegoś, żeby to zrobić. Tak samo jak z tym urządzeniem do przycinania winorośli. Też tam jakiś będę musiała kupić ciągnik z jakąś nakładką, pisaliście. No niestety. Brak wiedzy niestety utrudnia grę w farminga i to w znaczącym stopniu bym powiedziała nawet. Niestety. Dobra, tu pasuje, więc jedziemy sobie z tą kosiareczką. Tutaj. Opa. No właśnie, no i teraz puścimy sobie to urządzonko. Niech nam tutaj ładnie kosi pracownik, rzecz jasna, bo my nie mamy czasu na takie rzeczy dzisiaj. Za dużo mamy na głowie, więc niech on sobie tutaj jedzie, niech nam to ładnie skosi. A w następnym odcinku najwyżej coś tam, albo poza odcinkiem coś tam postaram się z tym zdziałać. Po prostu. I tyle. Dobra, to jadę do sklepu po przyczepę na miód w takim razie, drodzy Państwo, i zaraz odbierzemy sobie od naszych pracowitych pszczółek towar. Zobaczymy, ile udało im się go uzyskać. Sprzedajemy dopiero w marcu, więc jeszcze mamy kupę czasu. Tak naprawdę. Mnóstwo czasu, mnóstwo roboty. Więc tak na spokojnie. O, mogłam tędy sobie jechać. Dobra, już za późno. Jak się ma refleks szachisty, to tak już jest. Albo leniwca, jak kto woli. Myślę, że obie formy do mnie pasują. Okej. W ogóle ostatnio miałam taką rozkminę, jak to jest z tymi grami, że tak ciężko mi się ostatnio w nie wciągnąć. Mam wrażenie, że to przez to, że gram w dwie gry równolegle, w Minecrafta i w Farminga. I jakoś tak powiem wam, że mam takie chwilami, że może by zostać tylko przy tym farmingu już tak na stałe, póki nie wyjdzie jakaś nowa ciekawa gierka typu City Skyline 2, bo chciałam w to pograć, albo nowa wersja Krzyżaków. Też chciałam pograć, więc no ale to są właśnie, w ogóle znowu zamiast ładnie grać z tłem, to sobie jadę i patrzę w trawę.
Nie wiem, czy jest po prostu tak, czy to będzie wygodne cały czas ciągnąć dwie gierki, pod tym względem mam to na myśli, bo czasem człowiekowi ciężko się jest wczuć w tą rozgrywkę, bo ja nagrywam na przykład odcinki 2 razy w tygodniu i kiedy nagrywam właśnie na przykład jeden dzień farminga i potem muszę nagrywać Minecrafta, to mija ponad tydzień, kiedy znowu siadam do farminga, więc wiecie, to jest dość, nie chcę powiedzieć mylące, ale no wchodzę w ten zapis i takie mam, że co ja miałam tu zrobić? Że tak nie pamiętam, zapominam, co robiłam i tak dalej, więc jest to takie dość irytujące, bym nawet powiedziała. Bo że nie da się tego przenieść i to będzie takie głupie, żeby to teraz ładnie zebrać wszystko, ten cały miód. Ten autolog też jest trochę zepsuty. No ale trudno. Ach, tu można przez płotek przejechać. Wiem, że to mało realne, ale to nie moja wina, że jest taki bug w grze, że mogę to zrobić. <clears throat> No. Więc trwają takie rozkminy na temat tego. No bo jeżeli miałabym wybierać między Minecraftem a farmingiem, to dla mnie całkiem logiczne jest to, że wygrywa farming. Jest to gra, która jakoś bardziej mnie no, angażuje, mogę tak powiedzieć. Chociaż i tak gry takiego typu właśnie, jak to się mówi, symulatory mają to do siebie, że nie zawsze tak jest się człowiek w stanie w 100% zaangażować, jak na przykład w fabularne gry. No, fabułę to wiecie, bohaterowie i te rzeczy, no to gdzieś się człowiek bardziej właśnie w to wszystko czuwa. Jeżeli chodzi o symulatory, no to jest tutaj sytuacja troszeczkę utrudniona. Dobra, ten już zaczyna mnie denerwować. Tym bardziej, że pracownik już ma prawie pełny zbiornik. I zaraz będę musiała jechać drugą przyczepą. A tutaj chyba się już nic nie zbierze. No cóż, oleję to w takim razie póki co. Postaram się zrzucić ten miód, chociaż wiem, że to będzie problematyczne. Więc na razie to może go porzucę po prostu. Kurczę, ale ja mam w przyczepie coś. Coś, co nawet nie wiem, co to jest. Czekajcie. Czemu ja nie mogę tej przyczepy odrzucić? Wariuję zaraz. Ale ta gra chce mnie dzisiaj zdenerwować, powiem wam szczerze.
A, udało się. Dobra, myślałam, że już się nie uda. Chciało mnie zdenerwować, ale się nie udało. Zobaczmy, co tu mamy, bo to chyba jest soja na sprzedaż. Z tego, co kojarzę, bo to raczej nie jest rzepak. Co to jest? Soja, tak jak myślałam. No dobra, to soję sobie możemy na razie zsypać do silosów, a w przyszłości sobie pojedziemy ją po prostu sprzedać. Na ten moment nie jest nam potrzebna. A nie chce mi się jechać po prostu z nią, żeby się tym zajmować. Okej. Oj, nasz pracownik raczej nie upora się w dzisiejszym odcinku z tym polem. Trochę za dużo roboty mu zostało. A też dzisiejszy odcinek nie będzie trwał miliona godzin ze względu właśnie na to, że nagrywam go w środku nocy i po prostu musiałabym siedzieć tutaj nie wiadomo ile, żeby go nagrać. Czy to się sypuje? Nie wiem, co dzisiaj z tą grą. Klikam te guziki, a ona nie reaguje w ogóle. Halo, panie, czy ty będziesz... Aha, bo odpięłam sobie... Nie, nic nie odpięłam. Odpięłam. Co? Nie rozumiem tej gry dzisiaj, naprawdę. Nie wiem, co jest z nią. O, pan z kosiarki sobie świetnie za to radzi. W tym wszystkim. Idzie mu zdecydowanie najlepiej ze wszystkich pracowników. Łącznie ze mną, licząc. No tutaj pan od rzepaku też radzi sobie całkiem nieźle. Ze mną jest dzisiaj najgorzej, ewidentnie. Myślę, że dzisiaj nie dostałabym orderu najlepszego pracownika na farmie. Na pewno nie od samej siebie. Okej. <clears throat> Rzepak się sypie, zaraz go zawieziemy do fabryki i włączymy sobie produkcję oleju. No bo stwierdziłam, że sam rzepak jako tako nie opłaca się sprzedawać, ale już olej z rzepaku jak najbardziej. Poza tym możemy sprzedać też olej słonecznikowy. Oliwy z oliwek sobie odpuszczę, no bo już mamy winogrona, które są dość ciężkie w uprawie, więc myślę, że bez sensu jest tutaj męczyć jeszcze tą oliwę, te oliwki nieszczęsne. Więc na spokojnie zajmę się słonecznikowym olejem i właśnie olejem rzepakowym. Dobra.
Ostatnio stwierdziłam, że dobrze, że puszczam wam muzyczkę w tle, bo czasem kiedy zapada taka cisza i musiałabym to wszystko wycinać, to zostałoby mi niewiele odcinka. <laughs> Tak naprawdę. No ale wiecie, w farmingu też nie ma za bardzo, za dużo o czym mówić. Mogę wam opowiedzieć o moim planie, a potem mogę tylko prezentować wam, jak mi idzie jego realizacja tak naprawdę. Dobra, włączmy sobie olej rzepakowy. Okej. I zobaczyć z bliska, jak wyglądają te nieszczęsne winogrona właśnie, bo nigdy ich nie hodowałam. No póki co to wygląda po prostu jak takie krzaczki. Nawet nie drzewa, a krzaczki. Jeszcze 2 miesiące. Za 2 miesiące będziemy zbierać, więc całkiem niedługo. Cieszę się, bo o Boże, ile tego miodu jest. Chyba jednak będzie trzeba go zrzucić, wiecie? To będzie bardzo ciężka robota i zaczynam się zastanawiać nad włączeniem super siły, bo odbiera mi to lekko przyjemność z gry. Brak tego, jak to się mówi, czynnika ułatwiającego. Bo jak się nie umie za bardzo grać, to ta super siła jest bardzo potrzebna. Muszę jakoś to wywalić tutaj. Bo właśnie jak ja nie mam super siły, to ja tego nie przeniosę w żaden sposób. No, ciekawe jak to będzie. Bo ja to wyładuję i to mi się nie wyładuje, bo będzie pisało, że jest brak miejsca na wyładunek. I tak będzie to tu porzucone? Trochę bez sensu. No i normalnie bym to sobie wrzuciła w ten sposób, bo przecież nie będę teraz wózkiem widłowym jeździć tego wszystkiego brać. Chyba że spróbujemy. Nie, no to on po tym przejedzie ewidentnie. Chyba będę zmuszona, moi drodzy, do takiej sytuacji włączyć sobie super siłę właśnie, bo ja nie ogarnę tego w inny sposób. A nie będę się bawić wózkiem widłowym, bo szkoda po prostu odcinka na takie pierdoły. A ludzie palety normalnie przenoszą rękoma, które nie ważą miliona kilo. Więc myślę, że to nie byłby problem. Nie będę używać super siły do parkowania na przykład, no ale do palet myślę, że jak najbardziej można byłoby to zastosować. I powinno być to po prostu w standardzie rozgrywki.
Tutaj tego nie ma, no ale do palet powinno moim zdaniem być. Dajcie znać, co ty myślicie, czy tylko ja po prostu jestem takim leniem. Całkiem możliwe, że tak. I wcale nie jest mi z tego powodu jakoś przykro. Rozjechałam właśnie miodek. To jest to wszystko bez sensu. No trudno. Nie no, jeszcze za daleko podjechałam. Jeszcze bliżej muszę podjechać, żeby zebrać ten miód. OMG. No ta gra mnie dzisiaj nienawidzi. Ewidentnie robi mi pod górkę. Chyba się obraziła za to, że w tamtym tygodniu <laughs> nagrywałam więcej Minecrafta. I co? I czemu to już się nie chce ładować? On coś tam się ładuje? No i to było tyle. No i to było tyle. Nie dość, że miód mi się zaciął pod spodem, to jeszcze do tego nie chce się ładować już. Ale bez sensu to jest, proszę was. <clears throat> No cóż, praca z paletami bez super siły jest niemożliwa, więc no, tak jak mówiłam, raczej zastosuję ją w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe, ale wiecie, jak to się mówi. Jednak to jest mój kanał i mój film, więc myślę, że chyba jestem tutaj decyzyjną osobą. No i ogólnie tak jak jeszcze się zastanawiam, wracając do tematu gier, no to we wrześniu chcieliśmy ruszyć znowu z serwerem. Jest sporo osób chętnych, które chciałyby grać na serwerze, więc myślę, że serwer jako tako miałby szansę istnieć. I gdybym poświęciła się tylko farmingowi, to mogłabym nagrywać tą serię równolegle właśnie z tą albo kolejną, bo to będzie we wrześniu, to jeszcze miesiąc czasu. Dużo może się wydarzyć tutaj w tej rozgrywce. Mogłam po prostu nagrywać tylko farminga, więc myślę, że to też skupienie się na jednym rodzaju filmów byłoby po prostu na plus dla kanału. Ze względu na to, że jeszcze wiecie, teraz będę miała mniej czasu na nagrywki, no bo jednak wracam do pracy już całkiem niedługo na pełny etat, więc wiecie, dziecko, dom, pełny etat, no to tych filmów będzie i tak 2 w tygodniu tylko. Więc chciałabym, żeby to było po prostu bardziej wartościowe odcinki niż takie krótkie, naciągane. Tak jak się czasem właśnie zdarza, jak ja na przykład nagrywam w środku nocy. I zastanawiam się właśnie, dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, czy takie skupienie się właśnie na jednym tytule byłoby bardziej interesujące dla Was niż skupianie się na kilku tytułach naraz.
Bo jest to taki dość kontrowersyjny, może nawet bym powiedziała, temat, no bo jednak taka całkowita zmiana kontentu też może wpłynąć negatywnie na kanał, tym bardziej, że na przykład teraz pozbyłam się Simsów, przy okazji pozbywając się sporej ilości subskrypcji, więc no może być różnie. Dajcie mi znać, czy uważacie, że zostanie tylko przy farmingu, póki nie pojawi się jakiś nowy, ciekawy tytuł, który chciałabym ograć. Jest rozsądne, czy raczej lepiej ciągnąć po prostu te dwie gry, tak jak dotychczas. No, <clears throat> nasz tutaj pracownik skończył kosić. Drugi, tak jak mówiłam, wykonał połowę roboty póki co. A ja zrobiłam wszystko, co miałam na dzisiaj zaplanowane, więc myślę, że nie ma sensu przedłużać tego odcinka. Już ponad 20 minut materiału mam nagrane. My widzimy się już w następnym, w sobotę. Jeżeli się uda, to w czwartek odpalę sobie live'ika jeszcze. Przed powrotem myślę właśnie do pracy jeszcze chciałabym ze dwa live'iki zrobić, więc myślę, że w czwartek byśmy się zobaczyli na live'ie, a w sobotę widzimy się w Minecraft. No i we wtorek znowu w farmingu, więc dajcie znać, co myślicie o tej zmianie kontentu i co. Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć.